Ale jestem zmęczony, ale jestem ospały, ale nie mam energii, ale mi się nic nie chce. Cześć, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj do Was z bardzo ważnym tematem, mianowicie przychodzę do Was ze zmęczeniem. Widzicie, jaki ze mnie dietetyk? No, przychodzę do Was zmęczona. A Ty jesteś zmęczony? Myślę, że tak, wiesz, większość z nas jest ostatnim czasem zmęczonych i ciągle jak na przykład jestem wśród swoich pacjentów i wśród swoich bliskich, to ciągle słyszę, ale jestem zmęczony, ale jestem ospały, ale nie mam energii, ale mi się nic nie chce. Słuchajcie, no to nasze zmęczenie można podzielić na dwa zmęczenia. Na krótkotrwałe i na długotrwałe. Te krótkotrwałe to jest takie zmęczenie, które wynika po danej czynności, którą wykonujemy. Czyli na przykład kobiety, jak wnosicie dwie zgrzewki wody na czwarte piętro bez windy, macie prawo być zmęczone, bo wykonałyście jakiś wysiłek, który po prostu potrzebował dużej energii, ale jeżeli usiądziecie i odpoczniecie, no to wszystko wraca do normy. A te długotrwałe zmęczenie, czyli przewlekłe, no to jest zmęczenie, które już jest w nas od jakiegoś czasu i zazwyczaj wymaga głębszej analizy. Jak wiecie, te zmęczenie jest spowodowane złym jadłospisem. Najczęściej. Ale słuchajcie, jeszcze wrócę na chwilę do początku, tak żeby Wam to wszystko wytłumaczyć. Zmęczenie jest zlokalizowane w takich dwóch elementach. W układzie mięśniowym i układzie nerwowym. Jeżeli te dwa elementy ze sobą nie współgrają, no to Ty też z nimi nie grasz. Jeżeli Twój mózg, czyli układ nerwowy, nie jest odpowiednio przygotowany do pracy, do dnia, nie ma wystarczających bodźców, które by go pobudzały, to Twoje mięśnie też nie będą dobrze współpracować. Czyli mówiąc kolokwialnie, jeżeli Ty nie wyślesz kopniaka do swoich mięśni, to też nie wstaniesz i nie będziesz mieć chęci i energii, żeby wykonać jakieś różne czynności, które na przykład normalnie kiedyś sprawiały Ci przyjemność i radość. Jeżeli Ty masz zaburzoną właśnie pracę tych dwóch elementów, tego układu nerwowego i tego układu mięśniowego, to zazwyczaj znaczy o tym, że masz też w swoim życiu tak zwany spadek serotoniny, czyli hormonu, który jest odpowiedzialny właśnie za energię. Właśnie ta serotonina powoduje, że Ty nie masz właśnie energii i masz też obniżony nastrój. Poza tym, oprócz tej serotoniny dochodzi Ci jeszcze zaburzona praca melatoniny, czyli hormonu odpowiedzialnego za nasz sen. No i teraz przechodzimy Do przyczyn właśnie tego zmęczenia. Już nie będę mówić o tym, że zazwyczaj to nasze zmęczenie wynika z jakości naszego życia, z tempa naszego życia, z obowiązków, które wykonujemy. Teraz jest taki czas, że każdy goni za pieniądzem, każdy myśli o kimś innym, ale nie myśli o sobie, przez co też ten relaks, odpoczynek schodzą na dalszy plan i na tym się nie skupiamy. Nie skupiamy się na tym, co jemy, kiedy jemy, ile jemy, no bo po prostu to są dla nas rzeczy drugorzędne. No i słuchajcie, jak już wspomniałam o tym śnie, no to ilość snu i jakość snu są bardzo ważne, abyś Ty mógł na drugi dzień być wypoczęty i z pełną werwą działać. Dlaczego? Dlatego, że powinniśmy spać około 8 godzin dziennie. Osoby, które na przykład mają małe dzieci, no to mają problem, żeby tą ilość snu po prostu spełnić w nocy. No ale mogą sobie za to dostarczyć na przykład odpowiedniej jakości snu i to się tyczy każdego z nas. Jakość snu to jest coś takiego, aby spać najlepiej na przykład w pomieszczeniach zaciemnionych, w pomieszczeniach, gdzie nie dobiega do nas hałas, w miejscu, gdzie masz małą ilość promieniowania, czyli nie masz w pobliżu telewizora, komórki, laptopa. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ przed snem zazwyczaj używamy bardzo dużo tych urządzeń elektronicznych, które dostarczają do naszego organizmu bardzo dużo światła niebieskiego, które zaburza właśnie pracę tej melatoniny. I ja polecam, aby około 2 godzin przed snem już starać się wyciszać i tych urządzeń używać jak najmniej, tak żeby ten nasz mózg, żeby nasz organizm też się wyciszał. Wtedy Ty będziesz na pewno czuła lepsze samopoczucie w dniu następnym, bo będziesz miała sen taki twardy, mocniejszy, a nie płytki i wiesz, na przykład będziesz się wiercić z boku na bok. No to o tym trzeba pamiętać. Poza tym kolejny czynnik bardzo ważny to jest odpowiednie nawodnienie naszego organizmu. Bardzo często zapominamy o wodzie. I ja ciągle o tym powtarzam, w każdym filmiku o tym mówię, żeby pić tą wodę. Ta woda nas nawadnia i jest naprawdę bardzo potrzebna, bo jeżeli Ty nie pijesz wody albo nie pijesz innych napojów typu herbata czy napary ziołowe, nie mówię tutaj o sokach, o produktach, które mają w sobie cukier, tylko o normalnych produktach bezcukrowych, no to jeżeli Ty nie pijesz, to Twój mózg jest otępiały, jest ospały. Twoja energia i Twoja reakcja na różne bodźce jest opóźniona. Co za tym idzie? To idzie za tym to, że na przykład prowadzisz auto, będąc niedotleniona i odpowiednio niedożywiona, możesz mieć opóźnioną reakcję na przykład w momencie, kiedy musisz gwałtownie zahamować. Ty zareagujesz, zahamujesz, ale na przykład będzie już za późno, przez to wjedziesz komuś w dupę. No i co? No i klops, nie ma pieniędzy, bo trzeba będzie zapłacić.
Dlatego trzeba o tym pamiętać, bo bez tej wody nasz mózg po prostu nie umie się skoncentrować, nie umie się skupić. Ty nie umiesz długo popracować nad jakąś jedną rzeczą. Poza tym masz gorszą koordynację ruchową i na przykład też Twoja orientacja na przykład w terenie jest po prostu zaburzona. Dobra, idziemy dalej. Co dalej? No, na przykład główny problem, moi drodzy, zmęczenia, zaburzenia gospodarki elektrolitowej. Czyli co? Czyli to, że na przykład przez to, że się źle odżywiasz, brakuje Ci żelaza, witaminy B12, magnezu. Jeżeli ty się źle odżywiasz, możesz doprowadzić na przykład do anemii. Anemia, no to właśnie składa się na te wszystkie objawy, które wymieniłam wcześniej, plus na przykład bóle głowy, mroczki przed oczami, po prostu problem ze wstaniem z łóżka. Uwierz mi, wiem co mówię. Większość moich pacjentów często się spotyka właśnie z niedoborem żelaza. Poza tym doświadczyłam to na własnej skórze i nikomu nie polecam. Bardzo utrudnia życie. Kolejny czynnik, o którym zapominamy. Pamiętajcie, aby się dotleniać, czyli wietrzcie swoje pomieszczenia w domu, wychodźcie często na świeże powietrze. Jak nie macie ochoty wyjść na spacer, to idźcie na balkon, jeżeli Wam mieszkanie na to pozwala. Po prostu spędzajcie jak najwięcej świeżego powietrza poza domem. Co ja powiedziałam? Spędzajcie najwięcej czasu na świeżym powietrzu poza domem, tak żebyście po prostu mogli się zregenerować i zrelaksować, bo to też jest jakaś forma odpoczynku dla nas. Poza tym główny czynnik, pamiętajcie o tym, aby dobrze zbilansować swój jadłospis. To jest najczęstszy problem u osób, które cierpią na przewlekłe zmęczenie, źle się odżywiają, dostarczają sobie nieodpowiednią ilość kalorii, przez co się dziwią, że wstają rano zmęczeni, jak na przykład nie jedzą śniadania. Nie jedzą śniadania, przez to też nie dostarczają sobie energii. No i co? No i nie masz po prostu jak funkcjonować. Musisz coś od siebie dać, żeby ten twój organizm też mógł ci coś dać. Jeżeli ty nic nie dajesz, no to też w zamian niczego nie otrzymujesz. I to trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać, żeby te produkty nie były bogate w tłuszcze i węglowodany, no bo to jest kolejny czynnik, który powoduje, że jesteś bardziej otępiała i ospa, bo to są produkty, które są ciężej trawione i przez nasz organizm. Poza tym na zmęczenie mogą wpływać różne jednostki chorobowe. Nie będę się na nich skupiać, tylko Ci je wymienię, tak abyś wiedział w razie czego, co możesz sobie przebadać. Możesz sobie przebadać na przykład poziom cukru w swojej krwi Czy nie masz na przykład cukrzycy. Jeżeli cierpisz na częstomocz czy na duże pragnienie, no to sobie to przebadaj. Możesz mieć problemy z tarczycą, możesz mieć problemy z krążeniem, możesz cierpieć na otyłość, co jest bardzo normalne w dzisiejszych czasach, że większość społeczeństwa ma nadwagę bądź otyłość, przez to są zmęczeni, no bo ich organizm, ich mięśnie, ich stawy są po prostu obciążone. No, obciążone są, także właśnie Ty też wtedy gorzej funkcjonujesz. No i co jeszcze? Co ja Ci mogę powiedzieć? Pamiętaj, aby nie spożywać produktów, które dają Ci tylko chwilowego kopa, czyli na przykład energetyków, czy słonych, nie słonych, tylko słodkich przekąsek. To są puste kalorie, które dają Ci zastrzyk energii na chwilę, potem znowu Ci to wszystko opadnie, czyli to jest błędne koło, bo będziesz musiał sięgnąć po to znowu, a energetyki bardzo źle wpływają na nasz organizm, na pracę naszego serca, no chyba że chcesz zaliczyć udar, zawał serca, proszę bardzo, energetyki, pierwszy produkt, który może w bardzo szybkim tempie Cię do tego doprowadzić. I no i co? No i tyle w sumie. Nie będę się dalej rozgadywać, bo nie ma sensu, bo to powiedziałam czynniki, które są najważniejsze. Dlatego słuchaj, jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw lajka, udostępnij go, bo jeżeli Ty nie potrzebujesz tych informacji, to nie znaczy, że Twoje koleżanki tych informacji też nie potrzebują. Twórzmy team, twórzmy jedną grupę, wspierajmy siebie nawzajem i dawajmy sobie materiały, które mogą być dla nas pomocne. Ja to dla Was przygotowuję, bo chcę Wam pomóc. Wy się też odwdzięczcie w formie lajka czy udostępnienia. Także słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, dbajcie o swoje zdrowie i miejcie kontrolę nad swoim zmęczeniem, jeżeli długo trwa. No to pa, pa!